Halo, halo, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj robimy placuszki. Ja robię placuszki. Specjalne zamówienie na placuszki z kalafiora i z ziemniaczków, aczkolwiek kalafior jest przemycany. To są placuszki z ziemniaczków. Ja mam ziemniaczki takie od wczoraj już z koperkiem i kalafior już ugotowany. Zaraz pokażę Wam resztę składników, jakie będą potrzebne. Oczywiście ja dzisiaj robię na oko, ale mniej więcej zważę i złapię przepis. Zresztą podejrzewam, że większość z Was zna taki przepis, a jeśli nie, to koniecznie wypróbujcie, zwłaszcza dla dzieci, bo są pyszne i dzieciom naprawdę smakują te placuszki, bardzo lubię. Ja będę wykorzystywać też jajka, ale niekonieczne są w tym przepisie. Jeśli nie możecie jajek, to ich po prostu nie używajcie. I chciałabym jeszcze już tutaj na samym początku podziękować za to, że jesteście, poprosić oczywiście o subskrypcję, jeśli Wam będzie się podobało, zostawiajcie lajki w dół albo w górę, jak tam Wam, na co Wam przyjdzie ochota, bo wolność rządzi. I koniecznie poproszę Was o komentarze, jeśli macie jakieś fajne pomysły na przepisy, zwłaszcza dla dzieci, dla takich marudnych dzieci, to poproszę o zostawianie komentarzy pod spodem, może coś ciekawego skorzystam ja, jeśli nie ja, to inne osoby, które będą czytały, to na pewno skorzystają, więc tak, a my zabieramy się teraz już za robotę. Do przepisu będę używać kalafiora ugotowanego już na parze. Ja gotuję na parze. Dwie cebule, dwa jajka, ziemniaki. Ja już mam przeciśnięte na ciepło przez praskę, ugniecione po prostu, bo wydaje mi się, że ciepłe najłatwiej jest je rozgnieść, więc używam, robię to zazwyczaj na ciepło od razu. Mąka jaglana, mąka ziemniaczana, do tego będę dodawać pieprz ziołowy, sól, może być pieprz zwykły, jak kto lubi, olej kokosowy do smażenia i trochę kurkumy. I to właściwie wszystko. Dokładny przepis, spis składników, dokładny, bardziej dokładny będzie oczywiście w opisie pod filmem i zaczynamy działać. Cebulkę drobno kroję na drobną kosteczkę, czy tam jak kto lubi, i podsmażam na dużej łyżce oleju kokosowego, może nawet na dwóch łyżkach. Oj, cebulka, trochę mi się tu wyskoczyło, nie szkodzi. Cebulka lubi olej, dość dużo oleju, dlatego ja tutaj jakoś specjalnie nie oszczędzam, bo cebulka to wszystko ładnie wciągnie. Do cebulki dodaję sól, pieprz Trochę ziołowego pieprzu też dodam, bo jest, myślę, fajne. I troszeczkę kurkumy dodaję już teraz tutaj. O. I to będzie wszystko. I próżę tą cebulkę. U mnie na przykład to wygląda tak, że ja muszę ją podpróżyć i potem dopiero lekko podsmażyć, bo musi być bardzo mięciutka, w innym układzie będzie wyjmowana ze środka, więc tutaj według własnego uznania, jak kto lubi, można ją tylko na szybko, lekko podpiec. Można dodać też pewnie surową do tego. Ja podpiekam, bo to zawsze troszeczkę inny smak jest taki, wydaje mi się trochę lepszy smak. Także czekamy, aż się upiecze. W międzyczasie będę tutaj mieszać ten kalafior i ziemniaki. Kalafior mam ugotowany na parze, niesolony, więc tutaj muszę troszeczkę kontrolować smak. Ugniatam taką, mam nadzieję, że mi się uda tym rozgnieść, bo chodzi o to, żeby nie było to bardzo rozdrobnione. Można to widelcem rozdrobnić. Też pewnie fajnie by było, jakbym to zrobiła wczoraj, jak był ciepły jeszcze, ale nie zrobiłam, więc rozgniatam to. Można też rozgnieść, rozdrobnić taki kalafior przy pomocy takiego oto sprzętu. Przypominam, że kalafior nie ma być rozgotowany i ugotowany do miękkości, tylko taki troszkę twardy. I zostało mi troszeczkę takich dość dużych kawałków, których nie mogę rozgnieść. I postanowiłam przełożyć to tutaj, żeby to bardziej rozdrobnić, bo moje dzieci akurat bardzo nie lubią dość dużych kawałków, więc no właśnie, więc mogłam od razu tak zrobić, ale nie szkodzi. Także taki pomysł też jest, taki sposób też będzie jak najbardziej ok. Tylko uważajcie, żeby nie rozdrobnić za drobno. Muszą zostać jednak jakieś takie małe kawałeczki, najlepiej jakby zostały, żeby to nie była taki koktajl, takie puree. Teraz do tego dołożę ziemniaczki. Mieszam. Do tego dodaję cebulkę. Żółciutka, przez tą kurkumę taka żółciutka. Mieszam. Wbijam moje dwa jajka. Tu myślę, dodam jeszcze soli, ponieważ ja nie soliłam ziemniaków ani kalafiora w parowarze, więc teraz muszę troszeczkę jeszcze dosolić, ale tutaj miejcie na uwadze, jeśli soliliście wcześniej ziemniaki, to tutaj trzeba uważać.
Jeśli nie dodajecie jajek, to oczywiście możecie to na bieżąco smakować. Jeśli macie zamiar dodać jajka, to proponuję posmakować przed dodaniem jajka, jaki ma smak, bo najlepiej, myślę, smakiem się tutaj kierować. I teraz do tego dołożę dwie kopiaste łyżki mąki jaglanej i dwie łyżki mąki ziemniaczanej. Może być mąka z tapioki oczywiście. I znowu mieszam. Tak jak widzicie, nie jest to masa jednolita. Widać tam i cebulkę, i ziemniaczki. Od czasu do czasu widać kalafior, jak i koperek. Oczywiście ja tutaj koperek miałam, zieleninę możecie dodać, ja miałam już z ziemniakami, ale możecie dodać osobno. Można tutaj też dodać trochę sera żółtego, tartego i wtedy smażyć. Można to obtaczać w panierce jakiejkolwiek, można smażyć sauté na patelni w kształcie jakichś tam malutkich kotlecików i można też piec w piekarniku, bo też próbowałam. I to wszystko, kochani, co dzisiaj dla Was udało mi się nagrać. Bardzo prosta rzecz, aczkolwiek proste nie znaczy niefajne, bo najważniejsze jest to, żeby to smakowało. U nas te placuszki są jedne z ulubionych na obiad. I ja tutaj położyłam na talerz z pomidorkiem i awokado. Może być jakieś guacamole ostrzejsze, bardziej pikantne na te placuszki, ale w tych placuszkach jest białko, jest tłuszcz i są węglowodany, więc to jest pełnowartościowy posiłek. Są jakieś tam warzywa, więc tak umówmy się, że może to być pełnowartościowy posiłek nawet bez tych sałatek. Oczywiście sałatki jak najbardziej na plus, wydaje mi się. I co? I to można z pomidorami, z sosem pomidorowym, z sosem czosnkowym, pyszne, no na różne sposoby, z różnymi oczywiście, tak jak już powiedziałam, sałatkami, ale dzieci akurat nie za bardzo, więc u nas to tylko takie jakieś sosy do tego są podawane dla dzieci i to wszystko. Subskrybujcie, włączajcie dzwoneczek, żeby nie ominęły Was nowe, kolejne jakieś tam filmy. Lajkujcie, jeśli się podobało, bądź nie. Udostępniajcie, jeśli uważacie, że fajne przepisy i chcecie się podzielić ze znajomymi, to udostępniajcie. I co? I to wszystko na dzisiaj. Ja Wam życzę jak zwykle dużo, dużo zdrówka, fajnych wytworów w kuchni i widzimy się w kolejnym filmiku. Na razie!